Cześć inwestorzy! Jak wiecie, ostatnio byłem w Gudauri na służbowym wyjeździe, który trochę nieoczekiwanie zmienił się w mini urlop. Miałem wtedy okazję pierwszy raz spróbować jazdy na desce. Pewnie pamiętacie moje upadki ze stoku z ostatniego vlogu. Po tamtym wyjeździe czułem jednak spory niedosyt, więc postanowiłem wrócić do Gudauri i zamknąć sezon zimowy w lepszym stylu niż ostatnio. No i sami widzieliście, jak to wtedy wyglądało.
Pierdoliłeś się w śnieg, nie ubity.
Tym razem jednak wyjazd był dużo bardziej służbowy, ponieważ inwestycja praktycznie w całości się wyprzedała. Postanowiłem sprawdzić, jak wygląda postęp prac na budowie. Tak wygląda budynek z zewnątrz. A teraz wchodzimy do środka, żeby zobaczyć, jak prezentują się apartamenty. Akurat jesteśmy na jednym z nich. Ma około 70 metrów kwadratowych. Kominek i antresole. I taki właśnie widok macie z tego apartamentu. Moi drodzy, właśnie przyjechałem do Gudauri i zobaczyć postęp prac. Okazuje się, że zostało ostatnie 6 apartamentów z 60. Ale w sumie zupełnie mnie to nie dziwi. Widzę ogromny potencjał w tej lokalizacji. Już w ostatnim vlogu mówiłem, że jest tu mnóstwo turystów i nic od tamtej pory się nie zmieniło. Mamy praktycznie koniec sezonu, a nadal świetna pogoda, masa ludzi na stokach. Ale nie tylko, siedzą też w knajpkach, spacerują, korzystają z lokalnych spa. Gudauri, słuchajcie, to dla mnie trochę jak nasze Zakopane sprzed kilku lat. Tylko że z dużo lepszymi stokami i warunkami do jazdy. No i ceny są bardzo przystępne. Wypożyczanie sprzętu i skipas kosztowały mnie razem około 170 zł. Jeśli chodzi o bazę noclegową, pełne obłożenie. Znów miałem problem ze znalezieniem hotelu. U mnie jak zwykle wszystko na ostatnią chwilę. I wiecie co? Po drugim pobycie zupełnie nie dziwi mnie, że Gudauri przyciąga tyle turystów. Jest tanio, są świetne warunki i bardzo dobra infrastruktura. Spotkałem tu ludzi z Kanady, Stanów, Chin, Korei, Niemiec, Rosji. Ale trafili się też Polacy. I wiecie co? Gudauri dopiero się rozkręca. To dopiero początek jego boom i rozwoju. No dobra, po obejrzeniu inwestycji i sprawdzeniu postępu budowy nie mogłem się powstrzymać i znów skoczyłem na deskę. Nie mogłem sobie odmówić kolejnego powodu, żebyście mogli się pośmiać z moich wywrotek. Tym razem było już trochę lepiej, choć wiadomo, nadal zdarzały się gleby. Ale jest progres. Mam nadzieję, że na start nowego sezonu w grudniu pokażę Wam dużo lepszy poziom. Więc jeśli szukasz miejsca nie tylko pod inwestycje, ale i do całorocznych wyjazdów ze znajomymi czy rodziną w góry, napisz do mnie, pokażę Ci najlepszą inwestycję w Gudauri.